Polskie Radio Białystok.
Dzień dobry, witam panią.
Dzień dobry.
Za nami 75. rocznica wyzwolenia obozu Auschwitz-Birkenau. Podczas uroczystości w Oświęcimiu mogliśmy usłyszeć przejmujące świadectwo ocalałych z obozu zagłady, świadków Holokaustu. Kiedy uczniowie w szkole, w której klasie poznają na lekcjach historii te pojęcia Auschwitz, Holokaust?
Elementy nauczania o historii najnowszej wchodzą już w klasie czwartej, ale są to bardziej opowieści takie historyczne. Natomiast pojęcie pojawia się w klasie obecnie ósmej szkoły podstawowej, w liceum w klasie czwartej, w nowym liceum. Natomiast w starym liceum, to jest, w starym mówię, tym pogimnazjalnym, pojawia się i mówi się o tym dokładniej w pierwszej klasie licealnej.
Podczas uroczystości w Oświęcimiu Batsheva Dagan, która przeżyła obóz Auschwitz-Birkenau, poruszyła kwestię edukacji o Holokauście. Pozwoli pani, że zacytuję. Uważam i walczę o to, żeby wprowadzić ją wcześniej. Na ogół, kiedy dzieci mają 13-14 lat, to już jest za późno. Wtedy mają do czynienia ze zmianą fizjologiczną i nie myślą o innych rzeczach, tak jak o sobie samych. Czy uważa pani, że faktycznie, kiedy ta wrażliwość dzieci jest większa, już wtedy należy uczyć o wydarzeniach z II wojny światowej, na przykład w klasach 1-6 kłaść na to większy nacisk?
Nie jestem psychologiem, nie mogę się z tego odnieść wobec tego do takich elementów rozwojowych dziecka. Natomiast sądzę, że można wprowadzać takie, bardzo wcześnie takie pojęcia w sposób odpowiedni dla dzieci. Tak jak to jest na przykład w Muzeum Powstania Warszawskiego. Są sale dla dzieci, nawet przedszkolnych, i są zajęcia z puzzlami, z różnymi takimi przedmiotami, które ułatwiają przyswojenie historii, a nie straszą historią.
Mhm. Kolejny cytat z przemówienia Batshevy Dagan. Czy nauczanie tego tematu jest konieczne i możliwe? Jest bardzo konieczne i bardzo możliwe. Jest bardzo konieczne, bo żyjemy w świecie mediów i iPhone'ów. Te dzieci rosną na tym i wiedzą więcej, niż byśmy chcieli. Dlatego na ten temat musi być wprowadzony, jak najwcześniej.
Ja bym się zgodziła z tą wypowiedzią, tak, trzeba byłoby to o tym mówić jak najwcześniej i wiadomości eskalować po prostu.
Mhm. Rozmawialiśmy przed programem, powiedziała pani taką rzecz, że teraz szkoła przestaje być autorytetem, jeżeli chodzi o źródło wiedzy. To a propos właśnie tych iPhone'ów.
Mhm. Tak, właśnie łatwość dostępu do różnych mediów, do różnej wiedzy, niekoniecznie najlepiej podanej i mądrzejszej i opartej na rzeczywistych autorytetach, utrudnia właściwy przekaz.
Mhm. To był też taki apel do nauczycieli. Trzeba zbadać, co dzieci wiedzą, jakie jest źródło ich wiadomości i co chciałyby wiedzieć. Czy Dzieci chcą w ogóle wiedzieć? To jest też ważne pytanie.
Są oczywiście różne zainteresowania dzieci i młodzieży, ale generalnie kiedy wprowadza się bardzo ważne tematy dotyczące postaw człowieka, dotyczące moralności, etyki, uczniowie są zainteresowani. Nawet ci, którzy mówią, że się nie interesują historią, w momencie, kiedy odtwarzam im notacje świadków, czy to więźniów Auschwitz, czy Sybiraków, czy żołnierzy tak zwanych wyklętych, uczniowie zaczynają słuchać uważnie, przestają rozmawiać, skupiają się i widać, że przeżywają. Najczęściej po wysłuchaniu takiej notacji panuje cisza i później zaczynają się refleksje bardzo głębokie.
A proszę powiedzieć, co z wydarzeniami historycznymi ważnymi dla regionu, dla lokalnych społeczności. Dziś na przykład przypada 74. rocznica pacyfikacji Zaleszan. Czy mówi się o takich wydarzeniach w szkole? Z tego co wiem, nie ma odrębnych lekcji, które pozwalałyby na rozmowę tylko o lokalnej historii.
To prawda, ani w poprzednim podstawie programowej, ani w tej najnowszej nie ma wydzielonych tematów poświęconych na edukację regionalną. A to jest kwestia, ile czasu nauczyciel sobie uda mu się po prostu wyodrębnić w toku lekcji, żeby o czymkolwiek wspomnieć. Ja w klasach niesprofilowanych humanistycznie tematy takie ogólnopolskie staram się skracać, natomiast uwypuklam to, co działo się u nas, po to, żeby znali właśnie uczniowie historię regionalną.
Mhm. Wspomniana zbrodnia w Zaleszanach, ostatnio też kontrowersje chociażby wokół nazwy ulicy Rajsa, pseudonim Bury w Białymstoku. Wiele innych tematów też może bardziej takich oczywistych i chlubnych dla naszego regionu. To niektóre tylko tematy, o których przypomina się, dyskutuje w mediach, w przestrzeni publicznej. Czy młodzież w ogóle jest tym zainteresowana, czy gdzieś słyszy o tym i czy pyta na lekcjach historii?
Tak, uczniowie chodzą często ze mną na wykłady organizowane przez Przystanek Historia IPN-u i jest duża grupa młodzieży zainteresowana tą właśnie lokalną historią, taką dość kontrowersyjną. A ponieważ są różne opinie historyków, więc też i mnie trudno zająć jakieś konkretne stanowisko.
A może w podstawie programowej należałoby stworzyć jakąś pulę godzin tylko na historię regionu i wtedy na przykład tematy lokalne ustalałoby poszczególne kuratorium oświaty?
To byłaby sytuacja idealna. Jak na razie mamy na jednym temacie omówić politykę okupantów i niemieckiego, i sowieckiego wobec narodu polskiego, więc trudno mówić o tym, co działo się tylko tutaj lokalnie.
Podczas jednej godziny.
Podczas jednej godziny.
45 minut.
45 minut, więc się tylko wspomina.
Mhm. A co z odwiedzaniem miejsc pamięci? Czy młodzież w ogóle chce odwiedzać takie miejsca? Czy szkoły kładą nacisk na takie wycieczki?
Właściwie nie ma czasu na takie dłuższe wycieczki. Młodzież generalnie jest mało zainteresowana wycieczkami regionalnymi. Natomiast rzeczywiście moja szkoła uczestniczy i ja osobiście uczestniczymy w wielu projektach organizowanych przez Instytut Europeistyki, Centrum Badań o Holokauście czy Oświęcimski Instytut Praw Człowieka i odwiedzamy i Auschwitz, i Birkenau, i Markową, Majdanek, ale to jest skierowane do grupki uczniów.
A co z tymi miejscami bliżej nas? Mamy tutaj, wspominała też pani przed rozmową o Pietraszach. Jest Jedwabne, jest niedaleko też regionu Treblinka chociażby.
Treblinka i Majdanek są odwiedzane w ramach wycieczek po Lubelszczyźnie. Natomiast te najbliższe miejsca, Pietrasze, Bacieczki, Grabówka są właściwie, no można powiedzieć, pominięte.
Mhm. Były więzień Auschwitz Marian Turski podczas obchodów 75. rocznicy wyzwolenia obozu zaapelował: pamiętajcie o 11. przykazaniu, nie bądź obojętny. Mam nadzieję, że uda się poprowadzić tę lekcję wszystkim nauczycielom historii tak, ażeby nasza młodzież nie była obojętna. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Polskie Radio Białystok.